Cześć, witajcie bardzo serdecznie, ja jestem lukikosi12 i witam was w krótkim materiale, w którym opowiem wam, co się będzie dalej działo na kanale. Kochani, od samego początku zacznę, więc mam dla was 8-9 gier, które mogę nagrać w obecnej sytuacji. Jeśli nie, to zobaczymy, jeśli nie wybierzecie żadnej z nich, to będzie ona po prostu, to będziemy po prostu czekać, aż dostanę lepszy sprzęt i wtedy kolejnego zrobimy kolejne głosowanie, w którym wybierzecie inną grę, która będzie nagrywana po prostu na moim kanale na YouTubie. Więc kochani, przechodzimy od razu, bardzo szybko, bez zbędnego tutaj pierdolenia i tych wszystkich rzeczy, przechodzimy od razu do tabelki, którą przygotowałem już. Jaka gra powinna być? Widzicie, już tutaj zjebałem. Chuj. Powinna być, to zaraz poprawię. Jaka seria powinna być na YouTubie teraz? Nowa oczywiście. Mamy tak do wyboru. Heroes of Might and Magic 5. Wszystkie części, czyli pierwsza będzie... Będziemy nagrywać od początku kampanię. Przez dodatki 2 też. Tutaj będziemy normalnie tylko przechodzili kampanię, tutaj nic innego nie będzie. Więc jeśli chcecie, żeby Heroesy się pojawiły na kanale na YouTubie, kampania oczywiście, to zapraszam do głosowania. Emergency 2012. Kochani, tutaj miałem troszeczkę problemów, bo nie wiedziałem jeszcze, czy mogę ją nagrać, ale doszedłem do wniosku, że tak i... Czekajcie, i ta gra też może się pojawić na YouTubie, więc jeśli lubicie straż pożarną, lubicie oglądać, jak ktoś gasi pożary, to zapraszam bardzo serdecznie do oglądania, do głosowania na tą grę. Gothic 2 Noc Kruka. Tutaj nie wiedziałem, czy nagrywać w ogóle Gothica, ale doszedłem do wniosku, że można, więc taki wariant też jest możliwy. Więc jeśli chcecie zobaczyć Gothica 2, chociaż już były Złote Wrota, więc tutaj przedstawiony był dodatek też, bo Jarkendar był przedstawiony, ale jeśli chcecie zobaczyć Gothica 2 bez tutaj żadnych tych nowych dodatków, to chcecie zobaczyć, chociaż jest tego pełno na YouTubie, ale jeśli chcecie zobaczyć, to zapraszam do głosowania. Team Fortress 2. Tutaj ja tej gry w ogóle nie znam. Tutaj jeden widz podsunął mi pewną myśl, którą mogę wykonać, ale nie wiem, jakby to wyglądało, więc Jeśli chcecie zobaczyć, chyba tutaj, ja tu nie będę się wypowiadał o tej grze, bo w ogóle jej nie znam, więc nie wiem, co o niej myśleć, więc jeśli chcecie zobaczyć ją w moim wykonaniu, w ogóle w nią nie grałem, ale jeśli chcecie zobaczyć ją na YouTube, zapraszam do głosowania. Sniper Elite V2. Tutaj miałem dylemat, bo nie wiedziałem, czy nagrywać Sniper Elite 3 Afryka, która dopiero się niedawno pojawiła, czy zacząć od dwójki przez trójkę. Więc chyba tak zrobimy, od dwójki sobie zaczniemy, przez DLC też chyba. Nazi zombie będą do mordowania, więc jeśli chcecie zobaczyć Sniper Elite, wypierdoloną grę, która mi się fantastycznie nią gra, więc nagrywać też mi się pewnie będzie bosko, więc zapraszam do głosowania też na Sniper Elite V2. Heroes of Might and Magic 3 Złota edycja. Tutaj oprócz Heroesów piątki też możecie zobaczyć trójkę, nie będę się dużo mówił o niej, jeśli chcecie zobaczyć Heroesy trójkę najpierw, przez czwórkę do piątki. Jeśli chcecie tak zobaczyć, chociaż nie wiem, czy turowość by na YouTubie wypaliła, ale jeśli chcecie zobaczyć Heroes of Might and Magic 3, zapraszam do głosowania. Fire Captain plus Fire Department 3. Tutaj też kolejna gra strażacka. Tutaj kilkanaście misji. Ma z 12 w Fire Captain i Fire Department też około tyle. Jeśli chcecie też zobaczyć, ale trochę w gorszej oprawie graficznej, ale gra jest jeszcze lepsza moim zdaniem od Emergency, ale to moje zdanie jest oczywiście. Jeśli chcecie zobaczyć Fire Captain z polskim komentarzem i w polskiej wersji językowej, bo Captaina nie widziałem na YouTubie, żeby był po polsku, z komentarzem polskim. Jeśli chcecie zobaczyć tą grę, jeśli nią nie graliście, jeśli jej w ogóle nie znacie, to zapraszam do głosowania, a Fire Department 3 będzie po Fire Captain. I ostatni wariant, który jeszcze wybrałem, nic z wyżej wymienionych, czyli po prostu nie chcecie żadnej gry, którą wam chciałem tu zaproponować, nie chcecie jej w ogóle zobaczyć, nie chcecie tych gier zobaczyć, czyli po prostu zaznaczycie nic wyżej wymienionych, czyli będziemy czekać, aż dostanę nowy sprzęt. Więc, kochani, zapraszam was bardzo serdecznie, jeszcze tutaj muszę poprawić to pyć, bo mi to tutaj kurwa przeszkadza. I zaraz będę musiał poprawić, więc jeśli chcecie zobaczyć któryś z tych gier, zapraszam bardzo serdecznie do głosowania. Jeśli nie chcecie zobaczyć żadnej, zaznaczcie ostatni wariant. Więc kochani, ja się z wami żegnam bardzo serdecznie. To był lukikosi12. Zapraszam was jeszcze raz do głosowania. Do widzenia, do zobaczenia.